Siemanko moi drodzy, z tej strony Arrowshrimp. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o szyszkach. A jakie to będą szyszki? Oglądajcie dalej, bo powiem Wam, że te szyszki są korzystne z punktu widzenia nas akwarystów i kreweciarzy. Słuchajcie, zobaczcie, to są takie szyszki. Przypomniałem sobie wczoraj o fajnym parku niedaleko mojego miejsca zamieszkania, że tam rosną drzewa i to w dużej ilości i tak się zastanawiałem, czy na pewno rośnie te drzewo, które obradza takimi szyszkami. A co to za szyszki? Jak myślicie? No pewnie dużo z Was wie. Są to szyszki olchy czarnej, olszy czarnej. Te szyszki są bardzo korzystne dla krewetek i w akwariach, szczególnie w akwariach z typem wód Blackwater. A dlaczego są takie ważne? Zmiękczają pH, oddają do wody garbniki, odkażają wodę, mają działanie bakteriobójcze, grzybobójcze. No i ja postanowiłem, że kilka szyszek zawędruje do mojego krewetkarium, tak żeby krewetki miały lepiej. Dlaczego by nie? I tak, szacuje się, że takie szyszki wkłada się na kilka tygodni do akwarium, tak około dwóch. No i na dziesięć litrów wody używa się jedną szyszkę. A jak chce się odkazić wody, to około trzech szyszek. No tak deklaruje bardzo wielu, bardzo wiele firm akwarystycznych. No na pewno lepiej jest sobie nazbierać samemu. Jeśli jest możliwość, to po co płacić? No i jaka to jest duża satysfakcja. Moje szyszki teraz suszę sobie po to, żeby sobie je spakować, żeby były na zapas dla krewetek. Położyłem je sobie na kaloryferze, na ręczniku. Zobaczcie teraz, jak one prezentują się w krewetkarium. Pokażę Wam za chwilę. Oglądajcie dalej. No, moje szyszki zwodowane. Użyłem trzech szyszek. Pewnie po dwóch tygodniach je wyjmę z krewetkarium. Słuchajcie, chodzi o to, że chciałem sobie troszeczkę obniżyć to pH, bo jak się okazało, moje krewetki Red Fancy Tigery w poprzednim zbiorniku hodowcy miały niższą wartość pH, bo moje podłoże utrzymuje coś koło sześć i pół, więc pewnie będę działał z tym tematem. A jako że można sobie poradzić w sposób naturalny i troszeczkę obniżyć to pH, dlaczego by tu nie, nie, nie czegoś nie zrobić w tym kierunku. Tak sobie leżą. Wczoraj świeżo po wrzuceniu ich krewetki były zaciekawione i wchodziły na nie.
Na pewno też na tych szyszkach się namnoży biofilm, którym będą się odżywiać krewetki. Czy trzeba preparować odpowiednio te szyszki, przygotować? No ja czytałem, że można od razu je wrzucić do, do wody, ale jeśli ktoś chce, to można sobie też zrobić jakiś napar z tych szyszek, zalać wrzątkiem, no i wlać później taką, tego pewnego, że tak powiem, pewnego rodzaju herbatkę do akwarium. I tak wygląda moje krewetkarium. Krewetki chodzą chętniej. Liść ketapangu też obniża pH. I przy okazji, jak już widzimy, jest molinezyjka. Prawda, że urosła? Często sobie coś skubię. Widok ogólny na moje krewetkarium. Mech mi się strasznie rozrósł. To wszystko się prezentuje, robi się gąszcz. Dziękuję, że ze mną jesteście, że oglądacie moje filmiki. Zapraszam do kolejnego filmu. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Klikajcie łapki w górę.